Earborn Media.
Szczęście w pracy. Na podcast zapraszają Halina Piasecka i Maciej Żylewicz.
Dzień dobry, pani Piasecka.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Żylewicz. Wracamy do stylu przedstawiania się z pierwszych odcinków naszego podcastu.
No nie no, używaliśmy go dość często, nie używamy go może wtedy, jak są goście, ale staramy się go używać w miarę konsekwentnie. Kolejna edycja parkowa. Wczoraj wydawało się, że nie ma możliwości, żebyśmy byli w stanie nagrać cokolwiek siedząc tak w parku, ale dzisiaj w towarzystwie gawronów, w towarzystwie wiewiórek, które przychodzą.
Wczoraj padało cały dzień. Tam właśnie jedną widzę rudą wiewiórkę.
Ruda wiewiórka jest rzeczywiście.
Coś sobie zajada.
Coś sobie zajada. W związku z tym w takim wesołym towarzystwie wracamy do rozmowy. Zapomniałem ci złożyć życzeń w zeszłym tygodniu z okazji święta.
Hmm. Okej, przyjmuję.
Okej, <laughs> przyjmujesz dobrze. Otóż w zeszłym tygodniu, jak nam doniósł gość naszego poprzedniego odcinka, czyli Grzegorz Pyzel, był Tydzień Szczęścia w Pracy. Od dwudziestego chyba pierwszego września Tydzień Szczęścia w Pracy, więc teoretycznie łapiemy się dzisiaj, kiedy to nagrywamy jeszcze na samą końcówkę tego tygodnia.
Tak, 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 jak najbardziej wspiera.
Celebrowałaś?
Tak, celebrowałam. Byłam w pracy szczęśliwa, a nawet być może dumna z tego, co robię.
Czyli płynnie przechodzisz do tematu dzisiejszego odcinka. Bo pomyśleliśmy, że wrócimy trochę do naszego punktu wyjścia, czyli jak być może pamiętacie z pierwszego odcinka, kiedy pracujemy w tematach związanych właśnie ze szczęściem w pracy, odnosimy się do bardzo konkretnego naukowego modelu, w którym są takie trzy duże filary szczęścia. Powiedzieliśmy sobie kilkanaście odcinków temu o zaufaniu, a dzisiaj chcielibyśmy wam powiedzieć trochę o dumie. Jak żeśmy wspominali na samym początku, to najbardziej chyba kontrowersyjny z tych filarów i taki najbardziej kulturowo niezbieżny, jeżeli mówimy o pracy, z tym, jacy my jesteśmy, jak żyjemy w tym kraju, jak jesteśmy wychowani i co się w naszej głowie dzieje.
No tak, no bo wspominaliśmy o tym, że ta duma często mylona jest z pychą i e, uważa się, że nie wolno się przechwalać, za dobrze o sobie mówić w kontekście w pracy.
Tak. Tak. W ogóle nie wolno, prawda? Bo nie powinno się też chwalić tym, co masz, jaka jesteś, co umiesz i tak dalej. Jest takie powiedzenie, że to chyba zresztą biblijne, że duma kroczy przed upadkiem, ale prawda jest taka, że chodzi o pychę, chodzi o pychę, a nie o dumę, czyli o taki no, starożytny koncept, koncept hybris, takiej dumy, która mm, pochodzi ze złego źródła, dumy, która y, zamienia nas w takiego pawia, który się zajmuje tylko własnym ogonem i nie widzi tego, co się dookoła dzieje.
Nie znałam go. No tak.
Nie o takiej dumie mówimy.
Mhm. No właśnie. Ta duma, o której mówimy, to jest taki stan tak naprawdę emocjonalno-umysłowy, który Jest połączeniem pewnej radości z tego, co zrobiliśmy, e, zadowolenia, ale też oceny, że to było związane z jakimś wysiłkiem albo mądrą decyzją, e, dobrym wyborem, czasami bardzo ciężką pracą, czasami czymś, co trwa długo, a czasami wręcz przeciwnie, po prostu jakieś zachowanie, z którego <laughs> jesteśmy dumni.
Hmm? Jakaś może manifestacja też tego, kim jesteśmy, bo to właśnie jak mówisz, nie musi być długi proces, tylko może być coś rzeczywiście bardzo szybkiego.
Tak, w zgodzie z naszymi wartościami, tak, no.
No właśnie, więc będziemy dzisiaj o tym rozmawiać i jak zwykle chcemy mieć trochę praktycznych wskazówek, bez względu na to, czy wy chcecie mieć trochę więcej dumy w swoim życiu, czy być może na przykład prowadzicie zespół i chcecie, żeby wasz zespół czuł się dumny z tego, że pracuje u was, że pracuje w takiej, a nie innej organizacji.
Mhm. No tak, bo jeżeli usłyszymy od kogoś, kto jest dla nas ważny, kogo cenimy, czy będzie to nasz przełożony, czy bliska nam osoba, że ten człowiek jest nasz dumny, to jest to coś dla nas bardzo dużego. Jeszcze z reguły, z reguły.
Z reguły, to musimy gwiazdkę dołożyć, prawda? Bo mhm.
Jeśli jest to szczere, prawdziwe, no jasne.
Tak, dużo czynników.
Ale jeżeli sami naprawdę jesteśmy z siebie dumni i możemy sobie to szczerze powiedzieć, to moim zdaniem jest to wielka rzecz, która nie zdarza się wcale tak często, moim zdaniem.
Okej. No dobra, to praktycznie do tego podchodząc kilka takich prostych punktów. Pierwsza rzecz, na którą chciałem zwrócić waszą uwagę, to że duma to jest emocja złożona. Ona nie należy do tego pakietu emocji podstawowych, który dostajecie w momencie prawie urodzenia, tylko jest emocją złożoną. Co to oznacza? No oznacza to, że na, e, kiedy pojawia się taka emocja jak radość, czyli emocja podstawowa, żeby ona się zamieniła w dumę, to musi dojść do tego jeszcze pewien poziom przemyślenia. Czyli musicie aktywować nie tylko e, części waszego mózgu odpowiedzialne za przeżywanie emocji, ale też musicie mieć jasną świadomość, dlaczego jesteście dumni.
Mhm.
Więc żeby ten proces nastąpił, to ja muszę bardzo jasno wiedzieć i mieć nazwane w swoim życiu rzeczy, z których jestem dumny.
Mhm.
Żeby potem, kiedy ten stan się pojawia, można było zamienić zwykłą radość w poczucie dumy, a jest to długo bardziej, dużo bardziej długofalowy stan, który pozwala nam budować odporność i wzmacniać się na ciężkie sytuacje.
No tak, bo właśnie ta świadomość tego, co, naprawdę robimy dobrze. A tutaj to jest coś więcej, bo bycie dumnym z siebie samego, no to, to jest więcej niż zauważać, co robimy dobrze. To jest dużo mocniejsze. To y, o tym mówi sporo doniesień y, y, ekspertów, którzy zajmują się też właśnie tym tematem tak teraz ważnym, czyli tematem odporności na stres, na sytuacje trudne. To buduje naszą odporność. Zauważanie tego i doświadczenie tego. Także to bardzo ważna rzecz w naszym życiu tak naprawdę, w budowaniu naszego szczęścia w pracy i nie tylko.
Czyli przenosząc na poziom praktyczny, kiedy ostatnio zadaliście sobie pytanie, z czego jesteście dumni?
Dokładnie. Kiedy komuś to powiedzieliście?
Mhm.
Jestem dumna, kiedy robisz to i to, kiedy zachowujesz się tak i tak, kiedy udaje ci się coś tam, coś tam, prawda?
Mhm.
Czyli taki konkret, który za tym stoi, tak jak mówisz, pokazujący też, że my zauważamy, co ktoś zrobił albo jaką decyzję podjął, bo to są często takie ważne rzeczy.
Łącznie ze sobą, prawda? Bo, bo my czasami potrafimy być dumni z innych, z naszych dzieci, ale gdzieś jeszcze z tyłu głowy ten stan, że nie powinniśmy być dumni, zamyka nas całkowicie na patrzenie na siebie.
Tak, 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 tak. Tak.
To, to ta Halina dotyczy też działalności firmowej, bo mówimy tutaj o szczęściu w pracy.
Mhm.
Pytanie drugie, jak często zauważacie, że wasza organizacja robi rzeczy, z których jesteście dumni? I tutaj wrzucę kilka przykładów.
Dokładnie.
Kiedy na przykład zachowa się bardzo fair w ciężkiej sytuacji. Jak zadba o was? Czy widzicie dysproporcje pomiędzy działaniami, które dotykają was, a działaniami, które dotyka, dotykają na przykład zarząd? Czy wasza organizacja potrafi wstawić się za człowiekiem, który jest w potrzebie? Czyli kiedy dzieje się coś nieprzewidzianego, kiedy dzieje się coś może nieprzyjemnego, czy ta organizacja znika, czy też staje i mówi: jestem z tobą. Czy jesteście dumni z zachowań społecznych, czy prospołecznych danej organizacji? Ja jestem już zmęczony dyskusjami na LinkedInie, które ostatnio, w ogóle nie wiem, czy zauważycie, ale LinkedIn się ostatnio zrobił jakąś płaszczyzną i platformą do wymiany myśli, niekoniecznie e, takich no, logicznych, bo, bo ludzie się zaczynali, zaczynają wymieniać argumentami, że to powinno być tylko i wyłącznie o biznesie. No, biznes to jest całe nasze życie, w związku z tym biznesy mają prawo wypowiadać się społecznie i działać społecznie. Jeżeli biznes robi mocne zdanie dotyczące praw mniejszości, dotyczące ekologii, dotyczące działań społecznych, to to jest absolutnie obszar, z którego możemy być dumni. A jeżeli nie jesteśmy dumni, to świetnie, to oznacza, że nie jest to organizacja dla nas i możemy ją opuścić.
Bardzo ważne tematy, szczególnie też dla młodych pokoleń, które identyfikują swoje wartości, swój styl życia z tym, jak zachowuje się wedle właśnie świata i ludzi organizacja, dla której czy w której pracują.
Tak. Trzeba umieć oddzielić, myślę, że szczególnie młodzi ludzie to potrafią, cyniczne działania, które są tylko i wyłącznie działaniami P R-owymi, a pewną konsekwentną linię mówienia nie lub tak rzeczom, które się dzieją dookoła nas, w polityce, w środowisku i w ogóle w kierunku, w którym zmierza nasz świat.
Mhm. No jasne.
Także tutaj też rozejrzyjcie się dookoła i zobaczcie, czy wasza organizacja potrafi mieć jasne zdanie, z którego jesteście dumni. Czy potrafi się zachować w taki sposób, który wam przynosi poczucie dumy. Okay? Jest taki prosty test, który często polecam, chyba nawet kiedyś o nim wspominałem, ale to jest dla mnie test takiej koszulki sportowej. Czy jeżeli firma dałaby ci koszulkę, na której jest jej logo, to czy biegłbyś w ramach porannego joggingu, czy biegłbyś w tej koszulce z dumą, czy też zakładałbyś ją tylko, czy zakładała tylko i wyłącznie do sprzątania garażu? To jest najprostszy dla mnie test, czy potrafisz być dumny z organizacji, czy nie.
No właśnie. Dokładnie.
Hmm? Pomyślcie sobie trochę o, jeżeli lubicie sport, pomyślcie o tym, z jaką dumą często nosimy barwy narodowe, czy barwy naszego klubu. Zakładamy pewien herb, pewne kolory. Czy takie same uczucia jesteśmy w stanie przenieść na firmę? To jest moim zdaniem też wyznacznik tego, czy jesteśmy dumni z organizacji, w której pracujemy.
Mhm. A ta duma bezpośrednio wpływa, bardzo mocno wpływa na to poczucie, czy jesteśmy w tej pracy szczęśliwi, czy nie. Będąc jednym z trzech filarów, tak jak mówiłeś na początku, tego szczęścia w pracy, czyli mamy dumę, zaufanie i uznanie. Ja jestem też przekonana, że jeżeli jesteśmy dumni z tego, co robimy, jak żyjemy, jak pracujemy, to wpływa też na to, że potrafimy wyrażać uznanie. I jedno z drugim jest bardzo połączone. Może będzie to okazja do tego, żeby poruszyć to, czym jest uznanie w następnym odcinku, ale ja już, już widzę te, te połączenia między jednym a drugim, wyrażeniem uznania, a zauważeniem tego, z czego jest się dumnym w sobie w, i w zachowaniach innych ludzi.
Mhm. Czy co, warto jest prowadzić pewną refleksję na temat dumy, zastanawiać się, co nas w życiu pozytywnie nastraja, gdzie ta radość wynika z konkretnego poziomu zachowań czy z rzeczy, które się dzieją dookoła. Dumę możemy przeżywać nie tylko w stosunku do naszych najbliższych, co chyba u nas w naszym kręgu kulturowym jest dość proste, bo mówimy, że jesteśmy dumni z naszych dzieci, jesteśmy dumni z, nie wiem, nawet, nawet czasami może z naszych współpracowników, ale też musimy, czy powinniśmy przeżywać dumę z powodu tego, co sami osiągamy i co robimy.
Mhm. Mhm. Jak najbardziej.
To się łączy oczywiście mocno z pojęciem celebracji, czyli czy jesteśmy w stanie celebrować coś, co, no, z czego jesteśmy dumni, bez względu na to, kto to wypracował.
Dokładnie tak. A to wszystko wiąże się też właśnie z tym uznaniem, o czym mam nadzieję porozmawiamy w następnym odcinku, bo to bardzo, bardzo ważny temat w kontekście szczęścia w pracy. Niezwykle mocny i dający bardzo dobre rezultaty, jeśli się umie z tego wyraż- tak naprawdę z wyrażania uznania korzystać. I yy, to jest coś, coś, do czego na pewno warto wracać, zastanawiając się, jak motywować swoich ludzi, jak zwiększać znowu ich odporność na stres i sytuacje trudne, czyli coś, co jest aktualne dzisiaj jeszcze bardziej, o co pyta nas wielu, wielu klientów, z którymi pracujemy. Także od dumy do uznania następnym razem.
Zapraszamy Was w takim razie do eksperymentu mentalnego. Zastanówcie się, patrząc na siebie, na swoje otoczenie i na swoją firmę, organizację, ile znajdziecie takich elementów, z których możecie być rzeczywiście dumni. Jeżeli na koniec dnia ta statystyka będzie pozytywna, to znaczy, że jesteście z pewnością w dobrym miejscu zawodowo i prywatnie. Jeżeli nie, no to oczywiście jest to przestrzeń do działania, ale też do jasnego mówienia, że chcemy, żeby pewne rzeczy się dookoła nas działy.
Dziękujemy Wam bardzo i oczywiście, jeśli Wam się podobało, będziemy wdzięczni za polecanie naszego podcastu, za lajki, za subskrybowanie i słuchanie nas dalej.
Komentujcie, jeżeli, jeżeli jesteście z czegoś dumni, być może coś się wydarzyło również po wysłuchaniu któregoś z odcinków.
Komentujcie właśnie, komentujcie. Komentujcie.
Jeżeli jesteście z tego dumni, to napiszcie o tym, jesteśmy ciekawi waszych spostrzeżeń. Za tydzień wracamy z gościem, jak zwykle specjalnym. Do usłyszenia i życzymy wam fantastycznego tygodnia.
Do usłyszenia.
Szczęście w pracy.